Yo, tu Chudy Koksu, aka Mighty Slim Johnny. Otwieramy karty. Pierwsza wersja Iskierki w wersji pop z chórem gospel wjeżdża na sale weselne. To jest hymn dla rodziców i córek. Kawałek, przy którym ojciec tańczy z córką jak kapo z księżniczką. Wesele bez tego numeru to jak wódka bez zagrychy. Ciotki płaczą, wujki śpiewają, a sala krzyczy razem. Ta jedna, jedyna. To jest kawałek, który rozwala imprezy nie pistoletem, tylko sercem i uczuciami. Wbijajcie na konto Mighty Slim Johnny'ego na YouTube i Spotify. I pamiętajcie, nie ma lipy, jest melisa i nowa weselna tradycja. Yo!
I jej wewnętrzny blask łączy nas wszechświat, za który bym zmarł. Łączy nas ona, bo to nasz cały świat. Ta jedna, jedyna, niezmiennie kochana, ta mądra, cudowna, nieokiełznana, ta piękna, jedyna, przez los nam dana, ta iskierka, co w gwiazdach była pisana.